Co my dzisiaj robimy?
Oglądamy mamusia zdjęcia.
O, musi zdjęcie, tak? <laughs>
A co to jest? To.
Zobaczcie, to są moje cudowne prace, jak byłam mała. A to jest e, interpretacja, nie wiem, ile, ilu latki, ilu latki Króla Lwa.
Króla.
Przypomina to Króla Lwa? To jak myślisz?
To ja pokażę.
To jest ta słynna skała, na której e, Król Lew stoi i przemawia do swoich zwierzątek.
Nie, bo on ma taką minę. On ma, on ma zielone oczy i ma taką minę.
Mm. A jeszcze wam coś pokażę, co Ksawery odkrył w pudełku na choinkę, bo właśnie ubieramy. Eee, zobaczcie, to jest moja babcia z prababcią. Ja jej nigdy nie poznałam, a Ksawery z kolei nie poznał nigdy mojej babci, drugiej. To jest, słuchajcie, mama jak była z babcią i prababcią w górach, w Zakopanem najprawdopodobniej. Też lubiły tam jeździć. Miałyśmy tam ciocię z taką prawdziwą chatką góralską. A to jestem ja. Do dzisiaj w ogóle mam tą torebkę na pamiątkę. Zobaczcie, moja pierwsza torebka, fęsiara. I mama. Mama to dobrze pozowała. I babcia. Widzisz, jakie wspomnienia.
Tata, kiedy już to wszystko zrobisz, no to zawołaj mnie.
Daleko tata nie ma, jest obok.
Tak jest.
No także słuchajcie, na, na wspomnienia nam się wzięło.
A, na, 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 na.
O! Tego pieska to pewnie kojarzycie, Majka. No tam zobacz. Maja.
Majka. A ja nie widzę.
Mhm.
Nie? I tutaj. No fajnie.
A ja kojarzę tego psa.
O, ro- rodzinna biba.
Mm.
A fajne są takie zdjęcia. W ogóle dobrze, że coś takiego mam, bo ja mam mało takich zdjęć. Mama ma e, chyba z dziesięć albumów e, w domu. Takie wiecie, jeszcze takie podłużne były. I się wsuwało zdjęcia.
To są takie zdjęcia. A to co to jest?
A to jest babcia w górach. Patrzcie, patrzcie jaka modelka. No ma lepsze zdjęcia niż ja.
Nie no, taki wiek, no to nieźle, nie?
No nie? W górach tak pozuje. Kurde, muszę jej to pokazać, muszę jej wysłać. Wysłałam jej zdjęcie.
Dlaczego e, ona jest w górach, ale sama?
No, ktoś ją tam zostawił i zrobił zdjęcie. Też możemy tak ci zrobić na Teneryfie.
Ani się nie wa,
Wasz. <laughs> Co to ja bym się nie zostawiła?
bo się nie zostawia dziecka.
Nie można zostawiać dzieci, no.
Oglądamy sobie.
Dobrze. Nie. Morris ma już y, wysoki, wysoki level y, niepamiętania, że dostał przed chwilą jedzenie, tak? Dostałeś, słuchaj, no, Morcio, jest piętnasta trzydzieści osiem, dostałeś o piętnastej.
Szybciej! O, szybciej, włączać, włączać! Włączać, włączać! O, włączać gdzieś jest.
No, no, znajdziesz.
Pamiętam to.
No patrz, ale ci się udało.
Ja oglądałem.
Świąteczną? No to nie, to musisz cofnąć, żebyśmy obejrzeli, bo wczoraj oglądaliśmy pierwszą część.
Bo zobacz. Zobacz, ile ja obejrzałem.
Obejrzałem.
Obejrzałem tyle, tylko tyle.
<laughs> No to cofnij.
To jest mak.
Słuchaj, no Max, a no to daj.
No nie powiedziałam.
Ja sobie cofnę. O, tata ziemniaki gubi.
Tata, aż taki głodny jesteś?
O, o.
Morris, nie łap ziemniaka.
Jej, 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 jej.
No poczekaj. Oglądamy, słuchajcie, drugą część Kroniki Świątecznej.
Dużo tych no.
A wczoraj oglądaliśmy pierwszą, ku uciesze mojego męża. Bardzo lubię takie filmy. No patrz, osiemnaście minut bez nas oglądałeś, cwaniaku. To jest dużo.
To tak?
To wiesz, to...
O, tam wszystko oglądałem.
Naj... Pamiętaj, Ksawery, że najważniejszy jest wstęp.
Ale ja mam wszystko zapomnieć?
No wszystko musisz zapomnieć. <laughs> Musisz zapomnieć wszystko i zaczynamy od początku. Zobaczcie, Ksawery nawet tutaj sobie przytargał swoją choinkę. Ciekawe, co...
Moje słoneczko, moja, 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 moja.
Cie... Cie... Ciekawe, co się pod nią znajdzie. <laughs> Ja zwariuję.
O, mama, mama, maluszek. Mama, oglądasz?
Oglądam.
Ej!
Ej!
No. Moja.
No właśnie nie widzę. Słuchajcie, ten przepis to jest po prostu najlepszy przepis na kurczaka. I tutaj uwaga, kradzione warzywa od Natana. Słuchajcie, on kupuje taką fajną mieszankę warzyw z Biedronki, taką w czarnym opakowaniu, azjatycką chyba, naprawdę świetna. Powiem Wam, jak tak zobaczyłam na opakowanie, to mówię, nie no, to nie będzie dobre. A on mówi, spróbuj. To jest najlepsza mieszanka. Natan bardzo dużo takich właśnie testował. Z czego bardzo dietetycy w ogóle polecają właśnie korzystanie zimą z takich mieszanek, bo tutaj macie fajne, świeże warzywa już zmrożone, więc zachowują swoją wartość odżywczą, a ta naprawdę jest świetna. I powiem Wam, że połączenie kurczaka, pulpy z mango, sosu słodko-kwaśnego, to jest po prostu jakieś mistrzostwo. Ja mam na takie trzy porcje, bo ja sobie zrobiłam dzisiaj na trzy dni porcje. Wrzucam sto gram pulpy z mango, sześćdziesiąt tego sosu, to wszystko mieszam i po prostu wylewam na kurczaka już podsmażonego z cebulką i później na końcu dodaję te warzywa i to wszystko się w tym sosie próży. No rewelacja. Ja w ogóle do kurczaka używam cynamonu, kurkumy, odrobinę soli i czosnku w płatkach. I to jest tyle. I to po prostu wszystko podsmażacie, dusicie później, gotujecie kaszę gryczaną. Rewelacja przepis. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że ostatnio mam ochotę na takie cieplejsze dania. Zupełnie inaczej wyglądają moje śniadania. Są takie bardziej wytrawne jajka, cebulka podsmażona z szyneczką, awokado. No dużo olejów, to zdecydowanie. W ogóle zobaczcie po skórze. Dzisiaj robiłam też poranną pielęgnację.
I naprawdę zero makijażu, po prostu fantastycznie się czuję. Co prawda muszę ogarnąć włosy wieczorem, ale czysta przyjemność mieć taki luźny dzień. I powiem Wam, że wiem, że ten grudzień będzie magiczny, bo już planuję tutaj, wiecie, pod tą choinką dużo prezentów, dużo niespodzianek. Już Natanowi, wiecie, linki powysyłałam, co tam Ksawery gdzieś tam w międzyczasie chce. Więc powiem Wam, że Mikołaj myślę, że będzie miał dużo pracy w tym roku i właśnie obejrzeliśmy taki naprawdę fajny, świąteczny film, dwie części. Notabene, słuchajcie, Goldie Hawn i Kurt Russell to są e, w ogóle fantastyczni ludzie, tak e, czy czytałam w ogóle dużo o nich i to jest w ogóle małżeństwo chyba od trzydziestu lat, więc fantastycznie, oni mają córkę, też aktorkę, e, jedną z moich w ogóle ulubionych, takich właśnie z, e, z tych takich amerykańskich. E, I powiem Wam, że dokopałam się kiedyś właśnie do informacji, że to jest ich córka. No powiem Wam, że ciekawa historia. W ogóle to jest jedna z takich par hollywoodzkich, które są ze sobą bardzo długo, e, więc tylko się cieszyć, że słuchajcie, w takim świecie jest dużo takich, e, takich e, coraz więcej takich par. Słuchajcie, no już teraz można gdzieś tam to zweryfikować. E, a wy mi też pisałyście pod ostatnim vlogiem, że Nathan to jest po prostu mistrz. Nie dziwię się, bo on ma taki humor na co dzień i powiem Wam, że to jest taki człowiek, z którym się po prostu e, każdy, myślę, że dogada. Tylko Nathan na przykład nie lubi ludzi, którzy się bardzo przechwalają. Po prostu mówi, że strasznie go to irytuje, że on odnajduje się w towarzystwie ludzi, którzy rozmawiają o podróżach, o planach, o jakichś właśnie inwestycjach, ale bardzo nie lubi osób, które się e, przechwalają, bo my na przykład mamy właśnie takie grono znajomych, którzy, które dużo właśnie opowiada o tym, gdzie było i wtedy możemy się wymieniać. To są fantastyczne w ogóle rozmowy. I wiecie, kiedyś koleżanka e, zwróciła mi uwagę, że wy tylko rozmawiacie o pieniądzach. Ja mówię, nie, my nie rozmawiamy o pieniądzach, my rozmawiamy o podróżach, o tym, jak spędzamy czas, jak e, no faktycznie wydajemy pieniądze, ale to w taki sposób, no wiecie, no taki jak lubimy. E, my lubimy bardzo podróżować, wiecie, że też robimy to w sposób niezwykle budżetowy, e, bo nieraz e, pytałyście mnie i pisałyście właśnie, jak to zrobić, żeby tak budżetowo polecić i zobaczyć tyle rzeczy. Ale wiecie, tak naprawdę połowa świata jeszcze przed nami, a nawet więcej, więc myślę, że tutaj będzie dużo kombinowania, właśnie planowanie tej Teneryfy, bo to jest taka fajna, wdzięczna wyspa. Pisałyście mi, że da się zrobić to na jedną miejscówę, ale Nathan chce poczuć taką nutkę przygody. A oczywiście w praktyce to powie, kurde, muszę się znowu pakować, e, musimy znowu zmieniać miejsce, ale mówi, że e, to jest w ogóle bardzo przyjemne, co on powiedział, takie miłe, że e, no też będzie to dla mnie ciekawe, dla mojego kontentu, że będę mogła Wam pokazać dwie miejscówki, że to będzie taki fajny pomysł na nagrywki. Także o ile mi aparat pozwoli, a on wiecie, że jest kapryśny, tak jak najbardziej dołożę wszelkich starań, żebyście miały naprawdę świetnego vloga. Słuchajcie, przyszło mi kilka fajnych rzeczy z La Rose, więc może sobie przetestujemy. Ja jem w takim razie ten przepyszny obiad, a Was zapraszam do wieczornej pielęgnacji i mam nadzieję, że miło znowu spędzimy czas tego vloga i zaczynamy Taki fajny grudzień, taki fajny, magiczny grudzień, taki, wiecie, bez vlogmasów, bez żadnej sztucznej pompy, bez naciąganych filmów, tylko takie, które płyną z tego, co chcemy oglądać, e, lubimy słuchać, e, więc na pewno będzie dużo pielęgnacji w grudniu, bo to jest taki fajny czas, że wiecie, no dzień jest dłuższy, e, mamy więcej takiej przyjemności z tego wszystkiego i mimo takiej gonitwy znajdujemy na to czas. Tego Wam życzę oczywiście, więc... Że ostatnio te vlogi są troszeczkę inne i ja muszę Wam powiedzieć, że ten czas, który przeznaczam na pielęgnację, na swoje przyjemności, mimo że to jest e, krótka chwila, no bo wiadomo, że więcej czasu poświęcamy na pracę, gdzieś tam gonitwę w ciągu dnia, to jednak staram się naprawdę na maksa wykorzystać ten czas. Bardzo lubię swoją pielęgnację i ostatnio we vlogu pokazywałam Wam, że byłam na masażu. Coraz więcej osób w ogóle decyduje się na taką formę relaksu, bo to ewidentnie jest coś dla nas, dla naszego ciała. Jednocześnie ja tak mocno zagłębiłam się we własne myśli, że w momencie, kiedy do mnie masażystka, bo tego Wam nie mówiłam, zapytała mnie, czy wszystko jest w porządku, jakby mnie wyciągnęła z wody. Po prostu byłam w takim transie i zobaczcie, można się zrelaksować. Czasami można złapać tą chwilę, mimo że dla mnie listopad był szalony. Tak naprawdę zaczynam się uczyć przeznaczać czas na relaks i czas na taką intensywną pracę. A kiedyś tego tak do końca nie umiałam połączyć, więc muszę Wam powiedzieć, że będzie więcej takich spokojnych vlogów yy, i mam wrażenie, że zanurzam się sama w sobie. To jest też ciekawe doświadczenie, bo po prostu e, mamy perspektywę siebie w wieku dwudziestu lat, siebie w perspektywie w wieku trzydziestu i teraz mam wrażenie, że znowu przekraczam jakąś barierę siebie i jestem teraz w wieku trzydziestu pięciu lat. I zupełnie inaczej się zachowuję niż jak miałam trzydzieści. Mam wrażenie, że znowu mijam kolejną Magdę. Tak jak w serialu The Crown na końcu, nie wiem, czy kojarzycie tą scenę, ale ona była tak przepiękna, tak ujmująca, ee, że musiałam się cofnąć do niej myślami i mam wrażenie, że ja jestem teraz w takim czasie, że znowu kolejną siebie mijam. No ale to jest kwestia, słuchajcie, myślę, że na e, też takiego osobnego vloga, wiecie, bez żadnej pielęgnacji, żeby usiąść, po prostu pogadać i tylko gadać, tylko gadać. Ale dzisiaj Wam pokażę coś. E, nowa pielęgnacja pojawiła się na Laros, teraz w ogóle jest Cyber Monday, więc możecie wykorzystać dwadzieścia procent kodu na wszystko, więc jeśli ktoś zgapił Black Friday, to naprawdę uwierzcie mi, te pięć procent nie zrobi różnicy, a dwadzieścia procent to jest bardzo dużo jak na Laros. Zwłaszcza, że to jest na cały asortyment, więc dziewczyny, tutaj naprawdę fajny ukłon od firmy. Eee, I pokażę Wam w ogóle, bo jest Cyber Monday, czyli marka Humanas. Nasz ukochany patyczek w mega fajnej cenie. W ogóle Klaudia mi dała znać, że bardzo dużo rzeczy Łukasz przecenił na sklepie, także dziewczyny, korzystajcie, bo wtedy możecie kupić to, co już miałyście dawno upatrzone, a wiem, że część z Was, z uwagi na to, że jest to sprzęt, e, czeka na Cyber Monday, więc panel, dziewczyny, dzisiaj też się zrelaksuję panelem. Ehm, wypiłam tą glicynę, o której Wam mówiłam, nie wiem, czy mówiłam, mówiłam to na Instagramie, ale Oliwia mi dała glicynę i podobno bardzo można się fajnie potem zrelaksować, e, wyspać i zregenerować. E, więc jeszcze dołożę na wieczór czerwone światło po pielęgnacji I będę miała naprawdę cudowny czas. E, słuchajcie, tonik e, Costa de Baha, nowy z peptydami, aż trzy rodzaje peptydów, takich mocno ujędrniających, kwas hialuronowy i aloes. I to jest taki tonik. W ogóle ta marka jest świetna, słuchajcie, bo oni mają bardzo dużo właśnie peptydowych rzeczy, dużo serów z witaminą C. I słuchajcie, ten tonik to jest po prostu jak taki fajny, przyjemny żel, który nakładacie. Mam wrażenie, że w ogóle to jest taki produkt z śluzem ze ślimaka. Jest niezwykle żelowy, bardzo przyjemny. Można na nim zrobić naprawdę cudowny masaż twarzy, bo taki jest pod palcami mięciutki. No i faktycznie jak nałożycie sobie taką jedną cienką warstwę, to już macie wrażenie, że ta skóra jest napięta, bardzo ładnie nawilżona i no automatycznie widać, że ona zaczyna zdrowo wyglądać, że ten blask ma taki fajny. Zobaczcie, no buzia jest po prostu, aż się cieszę, że w ogóle ten tonik nakładacie. E, fajnie się wchłania, ale robi taką e, powłokę na skórze, takiego nawilżenia, więc to jest super. To nie jest taka woda, która wsiąka Wam w skórę, tylko bardzo ładnie nawilża e, całą buzię. Dziewczyny, te produkty dosłownie wyprzedały się w dwa dni na La Rose i ja nawet nie zdążyłam e, otworzyć strony. Patrzę, już są niedostępne i naprawdę to podobno były jakieś naprawdę gorące nowości i to nie tak, że było, nie wiem, po trzy sztuki. Nie, słuchajcie, tam naprawdę było ich sporo i podobno jak weszły na sklep, to od razu się wyprzedało. Takie było zainteresowanie, a ile jest w ogóle kliknięć powiadomienia, także póki jest, to Wam pokazuję esencja nowa z P D R N-em od marki V T, a wiecie, że oni wypuszczają po prostu petarda rzeczy. W ogóle to będzie taka fajna, bogata w P D R N pielęgnacja, ale jednocześnie zrobimy sobie E M S-y, to co lubicie najbardziej, czyli lifting skóry i powiem Wam, że w ogóle jak sobie robię E M S-y wieczorem, naprawdę fajnie wygląda buzia rano. Ona jest taka mega odmłodzona, zliftingowana, taka wypoczęta, także jeszcze tak widzę na, słuchajcie, dziewczyny, będę o dziesięć lat młodsza jutro jak wstanę. Więc nie ma problemu, możecie na mnie liczyć. Ja zawsze pokazuję Wam takie naprawdę fajne nowości. Eee, cudowna konsystencja. Słuchajcie, ja jak pierwszy raz zobaczyłam w ogóle e, na dłoni tą konsystencję, a później nałożyłam na buzię i mówię, wow, kto to robił? To jest, słuchajcie, nowa esencja z V T, z P D R N-em. Tutaj macie ceramidy, e, P D R N, kwas hialuronowy, niacynamid, e, oczywiście ekstrakt zielonej herbaty, portulaki, one działają łagodząco, są antyoksydacyjne, więc mocno przeciwzmarszczkowe. No ale sama esencja to jest dosłownie jak mleczko, ja sobie takie cztery pompki, to nie jest dużo, cztery pompki nakładam na buzię, ale powiem Wam, że to jak ona mi wyprowadziła ostatnio skórę, to jest po prostu fenomen, bo ona w ogóle zaczyna z ciepłem waszej twarzy sobie fajnie pracować, ona zamienia się w taki lekki tonik, nie wiem jak to nazwać, ale ona na początku jest taka bardzo kremowa, fajna, naprawdę tak otula buzię, w ogóle czuć to otulenie.
I bardzo mam wrażenie, że synergicznie będzie działać z kremem i samym stickiem. Słuchajcie, stick wrócił, więc daję Wam znać, że stick wrócił z V T Cosmetics. To jest, słuchajcie, tak fantastyczny kosmetyk. Ja go używam w ogóle teraz, jak wychodzę, jak jest tak zimno i wiecie, odśnieżam też i w ogóle to sobie naprawdę zabezpieczam skórę tym produktem. Nakładam sobie płatki pod oczy i ja mam wrażenie, że po prostu ta buzia jest tak fajnie chroniona, także bardzo Wam polecam i ten stick jest naprawdę świetny, także jak jest na sklepie, to daję Wam cynk, że naprawdę warto kupić, no na minus dwadzieścia świetna Wam wyjdzie cena. A teraz pamiętajcie, że jak ta esencja ma jeszcze skład, słuchajcie, z, znaczy cenę ma skreśloną, się zamyśliłam, cenę ma skreśloną, jeszcze sobie na usta zawsze nakładam, ona jest taka fajna, odżywcza, to jeszcze Wam wchodzi na nią kod dwadzieścia procent, także spokojnie możecie sobie naprawdę fajną cenę złapać, no bo już dwadzieścia procent nie będzie. Więc myślę, że tak a propos już końcówki dosłownie miesiąca i początku grudnia, jak jest cyber, zaraz zrobię taką fajną promkę, żeby wiecie, jeszcze tutaj naprawdę kto zgapił weekend, kto gdzieś wyjechał, nie zdążył kupić, bo był zalatany, to teraz ma ostatnią szansę. Nie wiem, czy wiecie, ale marka Humanas specjalizuje się w ogóle w urządzeniach do pielęgnacji twarzy, ciała. To jest taka, moim zdaniem, taka mocno rozbudowana marka pod kątem asortymentu, ale nie tylko, bo teraz na przykład wprowadzili właśnie panel L E D, który, jak wiecie, to jest też taka moja prywatna inicjatywa. Bardzo mi zależało, żeby światło bliska podczerwień ogólnie pojawiła się na rynku w takiej naprawdę fajnej cenie. E, długo też myśleliśmy właśnie nad tym, jak ten panel ma wyglądać, chłopaki też zastanawiali się z teamu. E, no po pierwsze to miał być taki produkt, który można by było wziąć ze sobą i słuchajcie, ja jestem autentycznie dumna z tego panelu. Mowa tutaj dokładnie o, o tym urządzeniu. Ja już sobie naszykowałam, bo ja wieczorem jak sobie siadam, tak lubię w łazience, bo nie chcę tam, wiecie, nikomu przeszkadzać w domu, ale lubię włączać sobie ten panel i słuchajcie, on jest przenośny, to jest naprawdę świetne urządzenie, bo macie go naładowanego, możecie zawsze zabrać ze sobą na wakacje. Ja na przykład jak jestem gdzieś w hotelu, to po prostu włączam panel, e, robię masaż bańką, robię masaż twarzy i po prostu to światło działa, ja sobie pielęgnuję buzię i naprawdę jest to dla mnie fajny komfort, bo ja po pierwsze regeneruję mięśnie po treningach, a po drugie mam też tryb odmładzający, więc ja włączam ten i ten e, zamiennie i muszę Wam powiedzieć, że efekty są super. Ja jestem bardzo też wypoczęta i naprawdę widzę też po buzi, że szybciej mi się goją niedoskonałości, jak używam e, bliskiej podczerwieni. Rozważcie ten zakup. Nie pospieszam, ale jest Cyber Monday e, i to jest naprawdę już tak naprawdę ostatecznie, uwierzcie mi, finalnie to będzie naprawdę świetny zakup, bo zobaczycie szereg benefitów, zwłaszcza że no dziewczyny, wiadomo, że te lata lecą i czujemy, że czasami po prostu się nie wysypiamy, musimy się zregenerować, więc ten panel jest, słuchajcie, naprawdę świetny. Uważam, że naprawdę warto i namawiam Was, zachęcam, żebyście zainwestowały, bo to nie są duże pieniądze, Fajna jakość produktu, bo pamiętam, że no, jak sprawdzałam na rynku parametry, to Humanas mam wrażenie, że zawsze robi takie świetne ceny, ale te parametry są naprawdę bardzo dobre, porównywalne. Tak jak patrzyłyśmy z Dorotą do tych masek LEDowych, ale tutaj Wam to wszystko działa na całą e, zarówno twarz, szyję, dekolt. Do tego nie obejmują maski, a cena takich właśnie produktów to jest rzędu dwa i pół tysiąca, bo przerabiałam ten temat. Current Beauty e, no naprawdę ma już moim zdaniem bardzo wysokie ceny. A tutaj możemy sobie włączyć ten panel i jednocześnie coś robić, a pielęgnacja też jest ważna, więc możemy zaoszczędzić znowu naprawdę dużo czasu. Więc teraz pokażę Wam coś, co mm, naprawdę jest świetnym rozwiązaniem dla osób, które chcą odmłodzić skórę, zliftingować ją i naprawdę pobudzić. E, słuchajcie, marka Humanas, a dokładnie Klaudia, bardzo długo pracowała nad żelem, który by właśnie pomagał nam e, w pracy z E M S-ami, żeby przede wszystkim e, po pierwsze, też na to narzekacie nakładając serum, że szybko Wam się wchłanie, że marnujecie ten produkt za naprawdę duże pieniądze, więc pokażę Wam żel w przystępnej cenie, który możecie sobie kupić na stronie Humanas. I ten żel jest, słuchajcie, genialny, bo on ma taką konsystencję galaretki. Jest też pielęgnacyjny, więc tutaj Klaudia też z uwagi na to, że zarówno jest kosmetologiem, jak i farmaceutą, wie, że takie produkty po prostu muszą powstać, ale też żeby fajnie... W ogóle ma taki delikatny zapach. Bardzo lubię w ogóle pracować na tym produkcie, bo jest naprawdę leciutki. I wtedy włączam tryb po pierwsze z czerwonym światłem, z masażem wibracyjnym i tryb fioletowy. Już sobie przełączę. Na razie na jedynce. O to słuchajcie, tak kopię na tym żelu, to słuchajcie, jedyneczka to Wam wystarczy. Ale pokażę Wam pierwszą stronę. Ojejku, naprawdę powiem Wam, że Klaudia stworzyła genialny kosmetyk i możecie już zakupić zarówno patyczek, jak i żel na stronie, także będziecie absolutnie zachwycone, jak Wam e, cudownie w, e, wpasuje się w pielęgnację. Wiem, że też podróżujecie z tym urządzeniem, że robicie sobie naprawdę taki fajny lifting na wakacjach, że od razu ta buzia inaczej wygląda, redukuje fantastycznie obrzęki, opuchliznę, więc dziewczyny, warto, a E M S-y dodatkowo jako mikroskurcze bardzo ładnie pobudzają skórę do odmładzania, powodują skurcze i rozluźnianie mięśni, czyli intensyfikują właśnie pracę tej całej pielęgnacji. O, widzicie, jak mi, słuchajcie, chodzi buzia? I zobaczycie, jak wygląda pierwsza strona buzi, ja już zresztą widzę, a jak wygląda druga bez E M S-u. No to jest po prostu, słuchajcie, kosmos, także możecie naprawdę zrobić sobie teraz fajne zakupy na Humanas, na La Rose i dobrać właśnie do takiego rytuału pielęgnacyjnego idealną pielęgnację. A to już, słuchajcie, kosmetyk ze starej gwardii, ale myślę, że Wam o nim przypomnę, ponieważ jest fantastyczny. Słuchajcie, bardzo dużo zrobił na mnie wrażenie, a jest taki, wiecie, niepozorny. Ta tubka naprawdę Nic o tym produkcie nie mówi, ale ja Wam powiem. Tutaj macie tak, skwalan, masło shea, beta-glukan, który odżywia, regeneruje, macie glutation, silny antyoksydant, no witaminę C oczywiście, bo to jest krem z witaminą C, ale uwaga, tutaj macie aż pięć rodzajów ceramidów i adenozynę, która cudownie wygładza skórę. Ja nie mam, dziewczyny, pytań, jak ta pielęgnacja, słuchajcie, działa na moją skórę i bardzo duże wrażenie na mnie zawsze robią E M S. Słuchajcie, na drugi dzień to już w ogóle kosmos, bo naprawdę skóra wygląda na taką fajną, odżywioną, ale powiem Wam, że krem cudownie wypełnia, bardzo ładnie liftinguje, ale co ważne dla mnie, bo ja bardzo lubię taki efekt, rozświetla skórę i ma taką konsystencję trochę masełkową, więc yy, od razu czuć, że odżywia skórę, zwłaszcza teraz zimą, no skóra wiadomo, że najcieńsza jest właśnie pod oczami, więc potrzebujecie, dziewczyny, takiego odżywienia, więc daję Wam cynk, że ten krem jeszcze jest, a można go dwadzieścia procent taniej złapać, a już ma naprawdę świetną cenę. Także mowa oczywiście o marce Genabelle, krem jest z witaminą C, ale tutaj naprawdę czuć to masło shea, czuć ten skwalan, który imituje, imituje naturalny sebum, taki płaszcz ochronny w ogóle robi ten krem, więc używajcie go rano i wieczorem. Nie mam, słuchajcie, e, tutaj żadnych zastrzeżeń co do pory. Możecie go stosować rano, wieczorem, odżywiamy tą skórę pod oczami i jak to będziecie robiły dzień po dniu, dzień po dniu, to naprawdę zauważycie bardzo duże efekty, a witamina C, jak wiecie, działa mocno anti-aging, także odmładza skórę, regeneruje, pobudza do produkcji kolagenu i elastyny, a tutaj macie aż pięć rodzajów ceramidów, także cudowne zabezpieczenie, odbudowa, regeneracja, ukojenie, ale też silna antyoksydacja, także no tak naprawdę to wszystko macie w tym kremie, więc ja bym nie szukała tak. Ja już Wam pokazywałam, jak się stosuje stick, więc oczywiście go rozprowadziłam na buzi, delikatnie sobie zawsze go wsmarowuję, żeby, wiecie, jeszcze poczuł ciepło naszych dłoni i połączyły się te wszystkie warstwy ze sobą, jeszcze pod oczami, tak jakby domykam tą pielęgnację. To jest, słuchajcie, coś cudownego i zawsze ten stick też nakładam na usta, także dziewczyny, bardzo Wam polecam. Fajnie, że wrócił, bo e, autentycznie macie naprawdę cudowną pielęgnację. Teraz w ogóle on jest idealny na jesień, zimę, naprawdę jest świetny, także ja go zabieram ze sobą do Torunia, bo dużo będziemy chodzić, więc ja sobie nałożę delikatny podkład i to przepięknie mi się ze sobą wtopi, także rewelacja. E, no i oczywiście płatki pod oczy, ja bez nich żyć nie mogę, słuchajcie, to są tak świetne płatki, ja w ogóle tak na początku ich nie doceniałam, ale później jak zaczęłam dzień po dniu stosować codziennie, to naprawdę ta skóra wokół oczu się pięknie napina. To są płatki, które nie tylko obejmują obszar pod oczami, a tutaj też spory łapią samym tym materiałem. One są w ogóle super, super właśnie rozdzielane, żeby się właśnie tak nie, nie gniotły. Z P D R N-em.
Z tripeptydem, który pięknie napina skórę. Jest tam H T D, H T D Żena kompleks, który właśnie pobudza skórę do uelastycznienia. I naprawdę jak sobie przetrzymacie tak pół godzinki do wchłonięcia się tych składników, to naprawdę czuć to ujędrnienie, takie napięcie, ona jest taka bardzo wygładzona. No i zobaczcie, też łapie tutaj, e, jak macie opadającą powiekę i już zaczynacie widzieć wiotkość tej skóry, to pięknie będzie Wam z dnia na dzień nawilżyć. I naprawdę odczujecie to w makijażu, bo e, o to też chodzi właśnie w pielęgnacji, żebyście dziewczyny dzień po dniu widziały, że ona po prostu u Was działa, robi naprawdę fajne efekty. Więc ja sobie przed makijażem też nakładam te płatki. Słuchajcie, zrobiłam ich spory zapas, one są naprawdę świetne, także dziewczyny bierzcie, bo już widzę, że jest yy, średnio z asortymentem, a nie wiem, kiedy Laros będzie domawiać Genabelle, więc nie wiem, nie przypadkiem w nowym roku. Więc to jest naprawdę świetna szansa, żeby teraz złapać na minus dwadzieścia procent, no bo taka promocja, mówię, już nie wróci. Więc dziewczyny, łapcie sobie na Mikołaja, kupcie, a ja teraz lecę zrobić terapię światłem i uciekam spać. Naprawdę, ostatnio też zwróciłam na to sama sobie uwagę, że muszę chodzić naprawdę równo przed dwudziestą drugą spać, więc zrobiłam Wam piękną pielęgnację i mam nadzieję, że skorzystacie i po prostu otworzycie się na nowe kosmetyki, coś sobie przetestujecie, a przy okazji zrobicie zapas Waszej ulubionej pielęgnacji, bo oczywiście tutaj macie dowolność. Cały asortyment jest objęty minus dwadzieścia. Pamiętajcie, że na Humanas, na patyczek, na panel, na lustra. O, ja na przykład teraz mam te lustro, zobaczcie, to jest e, naprawdę świetne lustro, którym ja się oświetlam w ogóle w każdym filmie, na każdym wyjeździe. To jest, e, ja to nazywam tabletem, e, ale tutaj macie lusterko, które ma e, różne kolory, barwy, intensywność możecie sobie zmniejszać, e, zwiększać i zobaczcie, zamykacie i macie taki panel prosto właśnie w takich fajnych warunkach domowych. Możecie wszędzie sobie właśnie e, zrobić pielęgnację, makijaż, jak i też na wyjazdach jest, słuchajcie, super. Także dodałam Wam taką fajną listę, wszystkie linki będziecie miały na dole, dziewczyny, korzystajcie. I do Humanas, i do Laros będziecie miały super e, promki, także ja uważam, że Cyber Monday to jest najfajniejszy czas, kiedy możemy fajny sprzęt kupić, ale też w połączeniu z pielęgnacją. Także zobaczcie sobie ten żel, bo naprawdę ma cudną konsystencję i myślę, że docenicie. Buziaki, trzymajcie się, cześć!